Cześć, GarretReza z tej strony. W tym tygodniu możecie premierowo oglądać najnowszy film Stevena Spielberga o miłości do kina. A ja mam dla Was jeszcze kilka słów nie tylko o tym filmie, ale również podsumuję tak w skrócie, parę słów powiem o polskim kinie tegorocznym. Nie tylko najlepszy polski film i najlepszy serial tego roku, ale przede wszystkim to będzie zapowiedź serii esejów na moim blogu, poświęconym temu, co zobaczyłem w polskim kinie w tym roku, a konkretnie czego nie zobaczyłem. Fabelmanowie to jest najnowszy film Stevena Spielberga, wyraźnie autobiograficzny, przynajmniej w części. Jest rok 1952, na ekranach kin jest film pod tytułem Największe widowisko świata. Na widowni jest mały chłopiec, rodzice go tam zabrali. I będzie tam scena z pociągiem, bardzo podobna do tej sceny z pociągiem, którą jakieś 60 lat później będzie można zobaczyć w filmie Super 8 J.J. Abramsa. I ta scena zostanie w głowie tego młodego człowieka i będzie mieć marzenie, żeby mieć kolejkę, ale tak naprawdę kiedy będzie mieć tą kolejkę, to zrozumie, że jego marzenie polegało na czymś innym. Rodzice będą myśleli, że to dziecko po prostu chce zniszczyć tą kolejkę, ale tak naprawdę ono będzie chciało nakręcić film, na którym będzie można zobaczyć katastrofę tego pociągu. I w ten sposób ten młody człowiek zacznie tworzyć sztukę. W filmie po części jest o relacjach młodego człowieka ze sztuką, po części z rodzicami, którzy mają różne poglądy na to, czy młody człowiek powinien się w ogóle zajmować sztuką, czy powinien się zająć czymś poważniejszym. To jest film o radości ze stworzenia sztuki. Widzimy na przykład sceny, jak bierze swoje młode siostry i zatrudnia je, powiedzmy, jako aktorki, każe im iść ketchup, żeby jest scena z dentystą i dentysta coś wyrywa i się krew zaczyna lać, czyli ten ketchup. Albo jest inna scena, rodzice słyszą jakiś hałas, są zmartwieni, myślą, że coś się stało, ale właśnie to wszystko było tylko na potrzeby nakręcenia sceny, na potrzeby filmu. Wspominałem, że to jest film wyraźnie autobiograficzny, w tym znaczeniu, że bardzo łatwo, że to, co wiemy o Spielbergu nawet tak powierzchownie, to można bardzo łatwo sobie wyobrazić, że on był takim dzieciakiem z kamerą, który tworzył przy użyciu swojej rodziny swoje pierwsze filmy. Nie dlatego, że konkretne wydarzenia w tym filmie miały miejsce, które można połączyć ze Stevenem Spielbergiem. Może poza finałem, kiedy spotyka Johna Forda. Cały film składa się tak jakby z czterech części. Zaczyna się od tego etapu dzieciństwa, kiedy bohater zaraża się miłością do tworzenia kina. Następne części skupiały się bardziej na problemach rodzinnych, na tym, jak bohater pójdzie do liceum i ma problemy z łobuzami, na przykład. I nad tym wszystkim cały czas krąży film, tworzenie filmu jako takie, marzenie o tym, żeby zostać artystą, żeby tworzyć filmy. Ale w znaczeniu artystą jako osobą, która tworzy filmy, nie dlatego, że tworzy artystyczne filmy, ale po prostu dlatego, że jest reżyserem i tworzy filmy. Trudno mi powiedzieć, żeby te pozostałe wątki z relacji z rodziną, zdrada matki i ojca, pozostałe rozdziały tej opowieści nie mogę niestety powiedzieć, żeby były szczególnie zajmujące. Dla mnie, jak z tego co się... Dla mnie najważniejszy był ten etap miłości do kina, tworzenia kina, zarażenia się, dostrzegania potencjału tego, jak kino może wpływać na ludzi, że faktycznie jest pokazane tutaj nie tylko jak bohater tworzy te filmy, ale również jak je prezentuje innym ludziom, że faktycznie udaje mu się zorganizować całą widownię, na przykład swoich kolegów ze szkoły, i gdzieś w klasie im pokazuje swoją pracę, swój ostatni film. I wtedy kamera jest skupiona nie na reakcji innych ludzi, ale przede wszystkim na jego reakcji. Jak bohater prezentuje swoje dzieło innym ludziom i co widzimy w jego oczach, że to nie jest do końca coś świadomego, ale on czuje prąd w związku z tym, że upewnia się wtedy, że to jest to, czego chce od życia, że to jest to, na czym chce się skupić. Nie umie tego jeszcze nazwać, wyrazić w jakikolwiek inny sposób, ale wie, że to jest celem jego istnienia. Czy ten film ma coś do zaoferowania dla osób, które nie są w biznesie, że tak powiem, że oni nie są artystami, oni nie chcą tworzyć, oni w dzieciństwie nie tworzyli. Mam nadzieję, że tak. Niestety nie jestem w stanie tak stanąć obok i tego wam obiecać, że ten film mimo wszystko coś będzie mieć dla was. To znaczy etap dzieciństwa i fascynacji różnymi rzeczami nadal będzie w tym filmie. To znaczy na przykład osobiście nigdy nie musiałem zużyć całej palety papieru toaletowego po to, żeby przebrać swoją siostrę za mumię, ale na przykład budowałem z tych środkowych części rakietę, więc zużycie masy papieru toaletowego jest mi znajome. I tak jak bohaterowi tego filmu. Więc ten element bycia dzieckiem z pewnością będzie z wami rezonować, chyba że nie mieliście szczęśliwego dzieciństwa. Ale czy fabularnie ten film ma coś dla was do zaoferowania? Mam nadzieję, że ten film może do was dotrzeć na tym poziomie po prostu piękna tworzenia. Że ktoś odnajduje cel w swoim życiu, postanawia się mu się poświęcić. Osobiście mam drobne problemy z tym, jak tutaj w tym filmie opowiada się o sztuce, szczególnie w tych dalszych rozdziałach tej opowieści, kiedy na przykład łobuzy rozmawiają z głównym bohaterem o sztuce. Jest taka pewna scena w pustym korytarzu i sposób, w jaki oni rozmawiają o roli kina w życiu osobistym i tego, jakie film ma możliwości, to są dialogi, które ktoś zajmujący się filozofią sztuki mógłby wypowiadać. Ktoś, kto rozmyśla nad tym tematem od bardzo długiego czasu. Nie ktoś, kto jest po prostu taką osobą z ulicy, takim zwykłym nastolatkiem. Więc nie do końca można uwierzyć w to, co się słyszy, ale to z pewnością są zdania, które mają jakiś przekaz, istotny przekaz dla tego dialogu o tym, że sztuka jest istotna w życiu osobistym i w ogóle w życiu ludzi. Poza tym to nadal jest Steven Spielberg. Realizacja jest elegancka, John Williams, muzyka to jest klasyczny Williams, zdjęcia Janusza Kamińskiego. Wśród aktorów jest mnóstwo osób, które chce się zobaczyć, żeby mieli karierę, bo chce się ich znowu zobaczyć na ekranie. Jest jedno cameo, o którym wszyscy gadają, występ gościnny, który jest niespodzianką i nie chcę tego zdradzać, chociaż wiadomo, obsada na tych stronach internetowych i od razu jest takie pewne nazwisko, którego w ogóle się nie spodziewacie w tym filmie. Jest jedna scena, jak kręcą film wojenny, ale mieli mało statystów, więc żołnierze padają, udają martwych. Kamera robi obrót, więc żołnierze biegną w inne miejsce do momentu, aż faktycznie kamera zdąży się obrócić i tam nadal leżą. I jest takie wrażenie, że tych żołnierzy jest bardzo dużo, kiedy tak naprawdę było ich tam, nie wiem, 20 osób. Jest parę tutaj bardzo ciekawych cięć montażowych, jak na przykład bohaterowie jadą samochodem i syn mówi: tato, uważaj na drogę, jest cięcie. Lata później i właśnie samochód jedzie i ojciec siedzi na miejscu pasażera i mówi: synu, uważaj na drogę.
Jest kilka takich cięć, na które zwróciłem uwagę, że one w taki bardzo inteligentny sposób przekazują jakąś treść, że faktycznie dają ten poczucie czasu. I oraz jest zakończenie, ale nie w tym znaczeniu, że ostatnie parę minut, tylko dosłownie ostatnie ujęcie. To, co tam zostało zrobione. Że to jest takie piękne mrugnięcie okiem do widza. Z całą pewnością film, który warto zobaczyć przez ludzi, którzy chcą być artystami, albo lubią o sobie myśleć, że są artystami, ale też ogólnie dla ludzi, którzy chcą film o roli sztuki i piękna w życiu człowieka. A teraz polskie kino. Najlepszy film roku to nie będzie zaskoczenie, ponieważ w top 10 umieściłem film Strzępy, to jest mój ulubiony film, nie tylko polski, ale jeden z najlepszych filmów, jaki widziałem w tym roku. Będę się powtarzać, ale to naprawdę jest petarda. Dorosły, dojrzały film o tym, że Alzheimer to nie jest jakiś tam po prostu etap, że można sobie z nim poradzić. Że jeśli ktoś, twój ukochany, zachorował na Alzheimera, to nie jest tak, że sobie z tym poradzisz, że będzie ci ciężko, ale na pewno sobie poradzisz. Nie, to niestety jest. To jest cholerna tragedia i ten film bierze widza za ryj i przyciąga go po ziemi, tworzy ten niesamowicie mocny dramat psychologiczny, obyczajowy, a zamyka cały ten seans najmocniejszą sceną, jaką widziałem w tym roku. To zakończenie, jak zobaczyłem to zakończenie, jak sobie przypomniałem o tym zakończeniu po paru dniach, to się naprawdę poczułem, jakbym znowu był na sali kinowej i znowu siedział i oglądał ten film. Jednocześnie, kiedy pisałem o tym filmie, to napisałem takie zdanie, że najlepiej ten film oglądać nie wiedząc, że to jest polski film. Nie zważając, nie oceniając go w ramach tego, że jest polskim filmem. Wtedy miałem na myśli to, że na przykład bardzo wiele filmów w Gdyni, powiedziałem ten film w Gdyni i to był jeden z ostatnich filmów, jakie tam widziałem, więc wiele razy widziałem na ekranie to samo, co Strzępy próbowały zrobić, tylko że Strzępom to się udało, a wielu innym filmom już nie. Na przykład bardzo wiele filmów miało jakiś mocny zwrot akcji w finale. Tak jakby twórcy wychodzili z założenia, że muszą na siłę, nieważne jak, ale muszą dokopać na koniec widzowi. Więc na przykład w finale jakiegoś filmu dwoje ludzi się kłóci i tak z dupy jedna osoba zostaje popchnięta i trafia na gwóźdź i ginie. Nie powiem wam, w jakim filmie to było, ale było słychać jęk po prostu widowni, że to wiadomo, co wtedy chodziło twórcom, że chcieli po prostu tak wstrząsnąć swoimi bohaterami, że musieli coś zrobić, że musieli podjąć jakąś decyzję i w związku z tym ktoś musiał zginąć. I ten gwóźdź na ścianie był tam jakoś na początku filmu zaznaczony, więc no teoretycznie wszystko ma prawo działać, tylko to nadal była taka śmierć znikąd, taka w ogóle niezasłużona, że w tym filmie nie chodziło o to, żeby ktoś umarł, że bohaterowie powinni podjąć jakąś ciężką decyzję, ale nie w związku z tym, że ktoś koniecznie musi umrzeć. Ale właśnie polskie kino musiało dowalić do pieca na samym końcu w wielu filmach, że musiała być jakaś tragedia, jakieś mocne uderzenie. Nieważne, czy ono było spójne z czymkolwiek, ale najwyraźniej polscy twórcy wychodzą z takiego założenia, że muszą dowalić do pieca na koniec i myślałem przez jakieś 15 minut, że Strzępy są jednym z takich filmów, że one koniecznie muszą to zrobić. Ale po prostu cała ta festiwalowość w Gdyni musiała ze mnie zejść i musiałem dostrzec Strzępy jako film autonomiczny, że faktycznie to zakończenie, że w tym zakończeniu naprawdę wszystko dobrze zrobiono, to jest bardzo masakryczne zakończenie, okropne, ale zasłużone, że ono dowali widzowi, ale dowali w sprawiedliwy sposób. Tylko co mogę powiedzieć o polskim kinie, skoro najlepszy film polski tego roku Opisuję słowami, że trzeba go oceniać poza ramami polskiego kina. Ponieważ widziałem około 100 produkcji, teraz nie jestem nawet pewien, czy dobiłem do tych 100, czy przekroczyłem je, czy nie. Teraz nie jestem pewien, czy widziałem mniej, czy więcej nawet niż 100 produkcji, bo tak, ale widziałem ich sporo. Jeśli chodzi o seriale, mam pewne opory, żeby nazywać Cyberpunka Edgerunners najlepszym serialem polskim, ponieważ no to jest niby koprodukcja polsko-amerykańska, twórcą jest Polak, ale z drugiej strony to jest anime, więc człowiek myśli, że to jest japońska produkcja, tylko że najwyraźniej Japonia w ogóle nie tworzyła, nie brała udziału w tworzeniu tego serialu. I sam serial jest naprawdę uczciwie dobry, jeśli od dawna nie widzieliście opowieści, w których postać jest gotowa do poświęcenia. Że faktycznie poświęca całe swoje życie w jakimś celu i jest gotowa, żeby poświęcić je tak naprawdę do końca. Jeśli znacie schemat takiej historii, to niestety Cyberpunk Edgerunners nie będzie miał dla was takiego kopa, który wyniósłby ten serial jeszcze wyżej, ale poza tym to jest kompetentny serial, solidny, ze świetną akcją, ze świetną animacją, ze świetnym dubbingiem, oglądałem w wersji japońskiej, ale jeśli taki polski, polski serial miałbym wyróżnić, no to Powrót nadal wyróżniam w tym temacie. To jest sześcioodcinkowy miniserial o człowieku, który umarł i wrócił z martwych. Tak po prostu. Wstał z grobu, nie wie dlaczego. To nie jest nawet chyba wyjaśnione tak naprawdę. I bohaterowie tak naprawdę się nad tym nie zastanawiają. Po prostu no wstał z martwych i ma drugą szansę w życiu. Ostrzegam uczciwie przez te pierwsze dwa odcinki, może tylko przez jeden trzeba trochę się przeczołgać, ale później już aktorzy odnaleźli poczucie humoru w tej produkcji, odnaleźli w niej dobro, odnaleźli w niej lekkość. To jest naprawdę sympatyczny tytuł, który naprawdę dobrze się ogląda i który jednocześnie jest takim serialem bardzo w moim stylu, czy w stylu Pozostawionych, gdzie nie chodzi o to, co się stało, dlaczego się stało, ale co bohaterowie z tym robią. Że odpowiedzi nie są tyle istotne, ile to, jak bohater wykorzysta swoją drugą szansę. I faktycznie będzie mieć to drugie, nowe, lepsze życie, będzie lepszą osobą, będzie bardziej pozytywną osobą, będzie szczęśliwszą osobą. Naprawdę miło, że taki serial powstał. Nie tylko dlatego, że jest polski. Niestety, jeśli chciałbym wyróżnić, nawet jeśli chciałbym wyróżnić drugie jakieś miejsce najlepszego polskiego serialu, który nie jest po japońsku, to niestety nie mam żadnego kandydata, ponieważ wszystkie inne seriale, jakie widziałem polskie, były słabe z wielu różnych powodów. Wielu jeszcze nie widziałem, na przykład Minuty ciszy nie widziałem. Tych Netflixowych seriali też jeszcze nie widziałem, jak Wielka Woda. Nie miałem po prostu czasu. Ale gdzie jest to podsumowanie polskiego kina? Otóż podsumowanie polskiego kina wygląda u mnie niestety tak, że to będzie seria esejów na blogu. Miałem w ogóle takie plany, żeby napisać taką serię esejów, tylko oglądałem polskie kino i tak nie dochodziłem do żadnych wniosków. Ale dopiero w Gdyni zadałem sobie pytanie, zauważyłem po prostu, że religia w życiu polskich bohaterów filmowych nie pełni żadnej roli. I wtedy dopiero sobie uświadomiłem, jak takie eseje powinno się pisać o polskim kinie. Ponieważ o polskim kinie nie piszesz się o tym, co w nim jest, ale tego, czego w nim nie ma. Że trzeba dostrzec to, czego w nim nie ma. Tak samo jak się na przykład rozmawia o kinie gatunkowym w polskim kinie albo o horrorach. Mówi się o nich dlatego, Bo ich nie ma. I się zadaje pytania, dlaczego ich nie ma? Nie podejmuje się przy tym takiego tematu jak no, czy w ogóle polscy twórcy chcą robić horror, czy o co chodzi. Ale się właśnie w taki sposób rozmawia o polskim kinie. I kiedy sobie to przestawiłem już w głowie, że w taki sposób trzeba sobie zacząć zadawać pytania i dostrzegać to, czego w polskim kinie nie ma, i w ten sposób o tym kinie rozmawiać, to wtedy zacząłem tworzyć bardzo dużo tych esejów, bo bardzo dużo jest do powiedzenia. Teraz chciałbym wam zaprezentować tylko dokumenty. Ponieważ widziałem niedawno dokument Kena Burnsa o Holokauście, Żydach i Stanach Zjednoczonych. Jedna z wielu produkcji, w których Amerykanie, i nie tylko Amerykanie zresztą, bo wiele osób skupia się na Stanach Zjednoczonych, żeby analizować ich historię i wyciągnąć wszystkie błędy i porażki i głupoty, co tam się działo w tym kraju. I tak sobie zadałem pytanie, czy Polacy też to robią? Znaczy, odpowiedź jest oczywista, bo nie robią, chociaż wracamy cały czas do przeszłości i tworzymy produkcje kostiumowe, tworzymy produkcje osadzone w latach PRL-u, II wojny światowej, komuny, stanu wojennego. Polscy twórcy nie podchodzą do tamtych czasów z taką dozą krytyki. Już nie mówiąc o tym, że w ogóle podchodzą do tamtych czasów jako tylko tła, a nie, że to jest coś istotne faktycznie dla fabuły opowieści. Więc usiadłem do pisania takiego eseju o dokumencie i nie byłem tego świadomy, ponieważ wiele produkcji dokumentalnych w Polsce bardzo trudno w ogóle nawet dostrzec, że są robione przez Polaków. Ponieważ jest wiele dokumentów, które są oparte na materiałach archiwalnych i to są dokumenty poświęcone czemuś, co było <laughs> bardzo dawno temu, na przykład o zespole jazzowym, który został założony w latach 50., albo o powstaniu jakiejś fabryki z XIX wieku, albo opowieść o aktorce, która zmarła w 2014 roku. Więc nie ma niczego, co jest aktualne, co się dzieje już teraz, teraz, nie? Ale widziałem parę dokumentów, gdzie po prostu ludzie brali kamerę i szli w jakieś miejsce i opowiadali o tym miejscu. I opowiadali jakąś historię na bieżąco, będąc tam. I to była dla mnie niespodzianka, kiedy zacząłem to pisać, kiedy uświadomiłem sobie taki wzór tego, jak powstają dokumenty w Polsce. I dlatego wam to teraz przeczytam. Mianowicie polscy dokumentaliści wybrali się z kamerą na Ukrainę, aby pokazać, jak Polacy pomagają ostatnim mieszkańcom Czarnobyla w filmie Czarnobyl, Ludzie ze stali, oraz by być świadkami, jak poprzez sztukę opowiadają tam o bieżącej wojnie w filmie Syndrom Hamleta. Wybrali się do Iraku, by wysłuchać relacji o tragedii z pierwszej ręki, Anioły z Sinjaru. Wybrali się do Izraela, aby poznać ludzi z całego świata odwiedzających najniższy punkt na planecie w filmie Factorial Juggling. Wybrali się do Rumunii, by przedstawić ostatnich w Europie ludzi mieszkających w miejscu dla trędowatych w filmie Koniec świata w Dolinie Łez. Nie ma ani jednego dokumentu, który byłby kręcony w Polsce na jakiś współczesny temat, który dotyczy Polaków, jakiejś większej grupy ludzi, ponieważ te tematy, raczej się ze mną zgodzicie, były dosyć takie niszowe, no i przede wszystkim smutne, bo kto chce oglądać ostatnich ludzi, którzy mieszkają w Czarnobylu albo w tej wiosce dla trędowatych. O ludziach, którzy tam mieszkają, nie znają innego życia i po prostu czekają na śmierć już od bardzo wielu lat. Na dodatek to są dokumenty, które są bardzo oddalone tak twórczo. To znaczy trudno powiedzieć, żeby to Dokumenty były takim spełnieniem marzenia, że twórca chciał konkretnie opowiedzieć o tym temacie, że to jest jakieś spełnienie dla niego artystyczne, że chociaż tyle. Niestety te dokumenty są bardzo takie wyciszone, że faktycznie twórca jest tam tylko, żeby trzymać kamerę i pozwala miejscu oraz ludziom przed kamerą opowiedzieć o sobie, opowiedzieć swoją historię. I to jest niby szlachetne wśród osób, które zajmują się dokumentami, ale z drugiej strony ten brak pasji jest też zastanawiający, że nie czułem tak naprawdę nic po obejrzeniu tych dokumentów, w większości przynajmniej z nich. I to nie są też dokumenty takie dokumenty, dokumenty, czyli no człowiek kojarzy to z czymś edukacyjnym, że się człowiek czegoś nauczy. W tych dokumentach, we wszystkich, tak naprawdę chodzi o emocje, żeby poznać jakieś, doświadczyć czegoś, żeby pobyć w tym miejscu, tak na przykład w tym Factory Juggling, że tak naprawdę bardzo dużo ten dokument trwa jakąś godzinę. Większość tego czasu spędzamy dosłownie siedząc na plaży i słuchając czasami słuchając, jak ktoś coś mówi na jakiś temat. To nie są jakieś składne wypowiedzi na jakiś konkretny temat. Po prostu nagrali to, co nagrali i zaprezentowali to teraz widzom. To też nie są takie dokumenty, które były trudne w tworzeniu, to znaczy nie musieli się do nich przygotowywać latami, żeby zbierać jakieś materiały. Jak już stworzył ten tytuł, żeby faktycznie móc za nim stanąć ścianą i powiedzieć tak, wspieram to, co mówię tym dokumentem. Bo po prostu tak naprawdę tylko chodzili z kamerą za ludźmi i oni mówili za siebie. Autorzy tych dokumentów, bardzo trudno powiedzieć, żeby oni coś mówili tymi dokumentami. Mówię o tym w związku z tym właśnie dokumentem Kena Burnsa, że faktycznie widać, że ten miniserial, który trwa 6 godzin, że bardzo dużo materiału zbierali na ten temat, że rozmawiali z wieloma osobami na ten temat i wzięli odpowiedzialność za to, co wyrażają tym dokumentem, że on faktycznie coś wyraża. Może nawet za wiele wyraża, mam taki właśnie problem z tym dokumentem, że trochę za bardzo mówi widzowi, jakie ma wnioski wyciągnąć z tego dokumentu. Ale to inny temat. Te dokumenty oczywiście były słuszne i tak dalej, że dobrze, że powstały i słuchanie takiej babci mówiącej o swoim życiu w Czarnobylu jest zdecydowanie łamiące serce, ale nie mogę niestety powiedzieć, żeby było jakieś stymulujące intelektualnie. No i finalnie to nie są dokumenty, które coś mówią o współczesności, że faktycznie za 100 lat będzie można wrócić do tych dokumentów i jakieś wnioski wyciągnąć z nich o czasach, w których powstały, o ludziach, którzy wtedy żyli, o tym, jakim krajem była wtedy Polska. Oczywiście to jest jeden z motywów, który się przewija przez wiele moich esejów, to jest taki, czy ludzie faktycznie chcieli tworzyć dokumenty o czymś innym i ktoś im nie pozwolił na to, bo nie było na to finansowania i tak dalej, czy może po prostu nie chcieli tego robić. Bo jeśli nie chcieli, to ja nie mam z tym problemu, ale jeśli chcieli i nie mogli, to to jest już zupełnie inna rozmowa, prawda? Ale chcę to podkreślić, w żadnym z tych esejów, którym poprowadzę na temat polskiego kina, ja nie chcę nikomu mówić, jakie filmy powinien tworzyć, albo wywołać winę z tego powodu, że stworzył o tym, co stworzył. No, jeśli chciał faktycznie stworzyć dokument o wiosce w Rumunii, no to gratuluję, obejrzałem, byłem jedną z tych osób na sali w Nowych Horyzontach, zobaczyłem ten dokument. Dziękuję, że mogłem go zobaczyć, dziękuję, że mogłem się dowiedzieć o tym, że taka wioska istnieje. Ale jednak życie w Polsce kipi od tematów, które powinny znaleźć się w jakimś dokumencie. W takim dużym, poważnym dokumencie, nie w reportażu do telewizji albo w reportażu do książki, o której ktoś napisze, że to jest sensacja, a potem wszyscy o niej zapomną. Nie, żeby stworzyć taki prawdziwy dokument, który mógłby być takim podsumowaniem czegoś, tego, co się dzieje w ostatnich latach w Polsce, który mógłby coś powiedzieć o tym kraju, o ludziach, o systemach, które działają wokół nas, które mają wpływ na nas. Ale tak się prezentuje właśnie film dokumentalny polski tego roku. To ostatni mój filmik w tym roku. Już nie planuję tego ciągnąć przez następny rok, ale chciałem podziękować wszystkim, którzy tam poświęcili swój czas, żeby obejrzeć te filmiki. Nawet nie wszystkie, ale jeśli tutaj wpadaliście co jakiś czas, to oczywiście bardzo Wam dziękuję za to. Było mi trochę łatwiej to wszystko robić, widząc, że tutaj komentujecie, że oglądacie to. Udało mi się wytrzymać cały rok bez proszenia Was o suby, o lajki, o co tam jeszcze. Sam oglądam wiele kanałów na YouTubie od wielu lat i nie komentowałem żadnego z nich, nie odezwałem się do autora żadnego z tych filmików. Nie czuję takiej potrzeby, nie uważam, żeby zmuszanie Was do tego było uzasadnione. Mam jednak zamiar wykorzystać ten kanał na YouTubie do tego, żeby publikować tutaj analizy dwóch, przynajmniej dwóch filmów z zeszłego roku, z obecnego jeszcze, czyli będzie pełna analiza filmów Duchy Inisherin oraz filmu Tar. A co będzie dalej, to zobaczę. A tymczasem dziękuję Wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, że znajdziecie jakiś film albo serial, który pokochacie. Cześć!